Sudeckie Stowarzyszenie Ekorozwoju Green Gay przedstawia projekt pod nazwą Bezpieczna wieś strefy sąsiedzkiej czujności, dofinansowany ze środków Programu Operacyjnego Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. Do kogo jest skierowany projekt?
Projekt jest skierowany do wszystkich mieszkańców gminy Kamienna Góra. Projekt ten jest finansowany ze środków Programu Operacyjnego Fundusz Inicjatyw Obywatelskich. Celem projektu jest zintegrowanie i zaktywizowanie mieszkańców wsi gminy Kamienna Góra do współpracy sąsiedzkiej w zakresie bezpieczeństwa swojego i innych w ramach idei sąsiedzkiej czujności. Także pobudzenie zainteresowania mieszkańców wspólnymi sprawami dotyczącymi bezpieczeństwa, odpowiedzialności za nie, przypisywane dotychczas wyłącznie służbom porządkowym i organom ścigania. Pragniemy włączyć społeczności lokalne do działań poprawiających bezpieczeństwo w gminie. Cele te realizujemy poprzez cykl szkoleń warsztatowo-szkoleniowe adresowanych do wszystkich mieszkańców gminy Kamienna Góra. Wszystkich serdecznie zapraszamy na te spotkania. Spotkania są prowadzone z udziałem funkcjonariuszy z Komendy Powiatowej Policji oraz Straży Pożarnej. Podczas tych spotkań poruszamy problemy bezpieczeństwa publicznego oraz zagrożeń i metod ich minimalizowania. Podczas tych spotkań propagujemy ideę sąsiedzkiej czujności. Podpowiadamy, jakie działania podejmować, by uzyskać najpełniejsze efekty, czyli polepszyć stan bezpieczeństwa we wsiach.
Organizujecie spotkania, to gdzie można się dowiedzieć o tych terminach?
Wszystkie te spotkania są ogłaszane przez afisze we wsiach oraz szczegółów można się dowiedzieć na stronie Urzędu Gminy Kamienna Góra oraz u sołtysów.